Się w sobie.
You know what I...
Wiesz, jak bardzo cię kocham.
Savior,
Zbawicielu,
hide me
ukryj mnie w swoim sercu.
Mein Gott, hör doch mal endlich auf. Das genug, das genug. Oh,
How long?
Który miesiąc?
Four months.
Czwarty.
What's it to you?
A co ci do tego? Dziecko.
You would like to see me cry, wouldn't you?
Chciałabyś, żebym krzyczała, co?
Then you could mama me.
A teraz chcesz być jak matka.
I only want to help.
Chcę ci tylko pomóc.
What difference would it make?
A jakaż to dla mnie różnica?
Everything dies here.
Tutaj wszystko umiera. Faszystowska dziwka. Potrzebujemy witamin i wapnia. Zwariowałaś? Gdyby była starsza, stałaby nad tobą z biczem. Tu chodzi o dziecko, o nowe życie. Nie jestem twoim prywatnym czerwonym krzyżem. Ledwo kombinuję to, czego sama potrzebujesz i Betsy. Co ty tu robisz? Ja tylko wszystko widziałem. W bloku dwudziestym ósmym mają ciężarną osiemnastolatkę. Nie chcę o niczym wiedzieć. Wszystkie ciężarne zabierają do doświadczeń.
Yeast, be vitamins.
Drożdże są lepsze od lekarstw. Pomogą ci.
We even have a
Mamy już akuszerkę.
Mennyire az én kenyerem volt, mit képzel már? De a löködik az ember. Bláka! Mit képzelsz te? Én nekem is kellett a kenyér. Menj innen, menj már! Dostim, se parakalo, dostim!
Nareszcie coś szwabskiego, z czego jest pożytek.
German papers like German heads.
Niemieckie gazety. Najważniejsze, że Jankesi są w pół drogi do Renu.
So, we'll put some hot air between you and the wind.
To ci pozwoli zatrzymać więcej ciepła.
Katya, thank you.
Dziękuję, Katiu.
It's funny about you two.
Jest w was coś zabawnego.
Tell us, we need a laugh.
Powiedz co? Miłość?
You're always talking about love.
Ciągle mówicie o miłości.
I bet neither of you ever had a man.
Czy któraś z was miała kiedyś mężczyznę?
We had boyfriend.
Miałyśmy chłopaków.
Did you love your baby's father?
Kochałaś ojca dziecka?
I was hungry.
Byłam głodna, a on był dla mnie miły.
He was nice to me. They feel so strange.
Okropne skurcze.
Lift this one.
Zegnij kolana.
I can't.
Nie mogę.
Try.
Spróbuj.
Goes like...
Są jak z drewna.
Oh, I'm so weak.
Jestem bardzo słaba.
Oh, thank God.
Bogu dzięki, że choć on jest mocny.
Katya!
Katiu?
Katya!
Masz, Betsy, spróbuj.
You know, Corrie,
Wiesz co, Corrie?
we're going to be
Będziemy wolne.
before the new year.
Przed Nowym Rokiem.
Both of us.
Obie.
Both of us. The Lord
Pan objawił mi się na drzewie.
In a dream. You'll see.
Zobaczysz.
I'm not going No.
Ja nie umrę. Chora? Zostawcie ją. Proszę. Zostawcie. Wszystkie więźniarki stają do raportu.
Please let me stay.
Proszę pozwolić mi z nią zostać. Apel. Blok czterdzieści jeden rozejść się. Blok dwadzieścia osiem rozejść się. Betsy zostaje przeniesiona do szpitala.